O, dajcie spokój! Czystka wizji się już skończyła! W porządku, zacznijcie od góry. <laughs> O, moja piękna wizjo, wiem, że tam jesteś. O tak. <laughs> Jeśli chcecie zabrać moją wizję, będziecie potrzebowali wiele więcej ludzi. Bo ja jestem Arataki Itto. Najwspanialszy! Jedyny i onimający! Pora na pokaz! Dajesz, byku! A? Yeah! Hmm.
Nie dajcie mu szans na ucieczkę. Kujou Sara zaraz będzie.
Ucieczkę? <laughs> Nie ma szans. Pora pokazać wam, kto jest tu szefunciem! Kto chce w papę? Ha! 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 Hmm, miło, że się zjawiłaś, generał Kujo. Ty też zamierzasz sprawić, żebym błagał o litość?
Ostatnie ostrzeżenie. Natychmiast oddaj swoją wizję, Arataki Itto.
<laughs> Ale panie generał, jeśli dołączysz do mojego gangu, dowiesz się, co to prawdziwy sen. Ech, przysięgam, kiedy odzyskam moją wizję, dam jej popa... A?
Szefie, chyba jej tu nie ma.
A? Przepraszam, że niby co?
Eee, szefie, to chyba twoja. Tu, na dole.
Eee, ty się lepiej tak nie uśmiechaj! O, dobra, idę.